Witaj, witam Cię w dniu numer 2 mojej kuracji. Wczoraj jako dzień numer 1 przyjęłam wszystkie produkty z kuracji Health Mission, czyli był żel aloe vera na oczyszczenie jelit, były ProBalance minerały zasadowe, żeby uzupełnić minerały takie jak miedź, chrom, magnez, wapń oraz potas. Przyjęłam kolostrum w kapsułce na odporność, żeby wzmocnić mój układ odpornościowy przeciw przeziębieniom. Przyjęłam Pro 12+, czyli 12 szczepów dobrych bakterii jelitowych oraz Liver Support, czyli detoks wątroby oraz jest tam piołun, dzięki któremu pozbywamy się pasożytów układu pokarmowego, ale również samej wątroby. No i słuchajcie, zrobiłam w związku z tym po tej pierwszej nocy i po pierwszym dniu, jako dzień numer 2, badanie moczu porannego. Jak to widzicie, paletka z firmy LR, wydarłam jeden papierek, 5,2 bardziej zakwaszone ciało, 5,5, 5,8, 6,2, 6,5, 6,8, 7,4, 7 i 7,4, czyli granatowy papierek świadczyłby o tym, że w moim ciele nie ma stanów zapalnych, a taki 5,2 świadczyłby o bardzo zakwaszonym ciele, czyli stąd właśnie wszystkie stany zapalne i choroby. No i z porannego moczu, z tego takiego środkowego strumienia wyszedł mi ten. Tak, ta, da, da, ta, to jest 6,5. Ja produkty firmy LR przyjmuję od roku, od maja 2024. Kurację robię raz, dwa razy do roku i właśnie teraz zaczęłam kolejną. Natomiast na stałe używam aloe vera na oczyszczenie jelit i ProBalance minerały na uzupełnienie wszystkich minerałów zasadowych. No i zobaczcie, jestem zadowolona, 6,5, no to jestem za połową. Natomiast powiem, dlaczego tak się dzieje, że albo idziemy w jedną stronę, albo idziemy w drugą stronę. Oprócz tego, że przyjmujemy produkty firmy LR z misji zdrowie, czyli Health Mission, to wszystko zależy, co jemy. Jeżeli jesz bardzo dużo produktów mącznych, takich jak bułki, rogale, chleb i to wszystko jedno z jakiej mąki, czy orkiszowej, czy ciemnej mąki, czy pszennej mąki, ryż, kasza, do tego słodycze i to wiecie, ciastka, ciasteczka, teraz są komunie, pijemy napoje słodzone, winko na przykład do kolacji, do obiadu i jakaś tam wódeczka ze szwagrem. To powoduje, że ten odczyn pH spada i to pokazuje w naszym moczu. Ja oczywiście nie mówię o drobnych grzeszkach jak kawałek pizzy, czy właśnie od czasu do czasu kawałek ciastka, ale oczywiście to się zdarza. Ograniczyłam węglowodany, prawie w ogóle nie jem ziemniaków, naprawdę od bardzo rzadko, ryż bardzo rzadko, makaronu nie jem w tej chwili w ogóle i kaszy.
Skupiam się na białku, na tłuszczach oraz na błonniku, czyli na warzywach. No i oczywiście piję herbatę i wodę, żeby uzupełnić niedobory wody w ciele. Więc uważam, że jest całkiem, całkiem dobry wynik, 6,5. Stąd kuracja Health Mission, którą kupiłam, naprawdę jest zasadna, żeby moje ciało poszło w kierunku książkowego 7,4, czyli takiego granatowego. Ja sobie w połowie kuracji, czyli za 2 tygodnie zrobię kolejne takie badanie, a może jeszcze za tydzień, no i na pewno na koniec kuracji, żeby sprawdzić pH. Więc zobaczcie, takim domowym sposobem firma LR nam paseczki dodaje, to są takie żółte, wystarczy wydrzeć kawałeczek i z tego porannego moczu zrobić test. Także polecam. Zapraszam Cię do zaobserwowania mojego kanału tutaj na Facebooku Agata Kucharska Biznes, do śledzenia, jak moje ciało się zachowuje. Jeżeli chodzi o spanie, więc jest po godzinie 5 rano, położyłam się mniej więcej koło 11, więc po 11, więc wystarczyło mi 6 godzin snu, obudziłam się, u nas już słońce ładnie wzeszło, bardzo dobrze się czuję, dobrze spałam, nie wybudzałam się do sikania w nocy, ani razu nie wstałam oddać mocz, więc ten poziom cukru u mnie spadł na pewno. Pilnuję tego, żeby poziom cukru w krwi nie był za duży. No i stąd widzę efekt 6,5 pH, także jestem zadowolona i cieszę się, że kurację Health Mission kupiłam i stosuję sobie na oczyszczenie w miesiącu maju. Polecam Ci, jeżeli masz ochotę zamówić taką kurację u mnie, dostaniesz zniżkę 30% dożywotnio na wszystkie produkty firmy LR. Co potrzeba? Imię, nazwisko, adres z kodem pocztowym, adres e-mail oraz data urodzenia, bo sprzedajemy kurację osobom pełnoletnim. Dziękuję za uwagę, zapraszam Cię na dzień numer 3, na jutro.